Yo, siemanko, z tej strony Juras Raptor, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie ostatni odcinek z Isla Nublar w Jurassic World Evolution. Evol... No tak, Evolution. Później będziemy y, zaczynać grać w gry, y, w misje poboczne, które znajdują się y, na tej grze. No, więc tak. I tak, chciałbym wam e, jeszcze powiedzieć, że trochę tam się na naszej wyspie pozmieniało ostatnimi czasami, jak my graliśmy, ponieważ e, nie udało mi się trochę ponagrywać odcinków, jak e, graliśmy. Też tam wtedy pisałem, ale już zaczynamy grać. No coś długo to nam zajmuje. No. Więc to to takie małe zmiany. Więc tylko przetransportu.
Heading to pick up the asset. Asset requiring collection. Acknowledging asset collection.
Dobra. Miałam tutaj coś zrobić. I wywalamy te karmniki. Robimy tak. W tym Hammondzie. Niech się nam wykluwa już jeden i drugi Indominus. Na wszelki wypadek, bo chcemy zrobić właśnie te walki. Tu nam się niech wykluwa drugi T-Rex. Gdzie tu? Tu niech nam się wykluwa ten Spinozaur. Jeden z drugim. A my bierzemy już gwóźdź, gwóźdź programu.
Ladies and gentlemen, we are pleased to welcome the Ankylosaurus to the park.
Czyli go. Walka Indominusa będzie z T-Rexem.
Asset has been delivered.
Damy trochę tutaj też dla niektórych. Damy tutaj też dla, niek- dla tych, wiecie, naszych dinozaurów. Damy tu jeden, tu drugi. Uśpili nam. Transportujemy Indominusa. Mają uśpić T-Rexa. O! No strzelcie go! Za co ja wam płacę? Uśpijcie go. No w końcu się poddał T-Rex. Ale już się tu zbierają. Ale się zbierają one. U. O, nie udał się. Dajemy. No. Będą walki dinozaurów na potrzebę. No. Leci ten dowóz. Niech tutaj dos... No, do... Niech tutaj dotrą. I zaraz pokażę wam, co zrobimy. Włącz do elektrowni.
W normie. I zaraz się zaczyna to, co chciałbym właśnie zrobić, czyli bitwę. Śmierć i życie. Kto przed... Kto przetrwa?
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating.
No, za ile on będzie?
Kryptonite desires set my heart afire.
Hm.
Heart on fire.
Dobra, sprawdźmy w sumie, ile mamy tu na naszej wyspie na osób.
Set my heart afire.
Około sześciu tysięcy. I zaraz będą bitwy, już widać, że nawet Indominus Rex idzie w tą stronę, gdzie będzie lądowanie. Już wyczuł tego T-Rexa. I zobaczymy, kto jest lepszy. A ten śpi. Ten se śpi. Dobra. To my nie przedłużając,
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill.
otwieramy wszystkie wybiegi. Nie.
My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence.
Nie no, no. Oczywiście ja sobie żartuję z tym. Nie chcemy, aby się pozabijali. U? I T-Rex tu się udał.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
Żartuję. Nie otwieramy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
I'm waiting and always hesitating.
Czy się zaatakują, czy nie.
Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
Co ja by tutaj... No, widać. Fight. Ja jestem za T-Rexem.
Ile ma? Uuu, sześćdziesiąt dziewięć. trzydzieści osiem? Jak teraz by T-Rexa ugryzł Dominus, to by już zdechł. No zdechłby. Teraz on ma dwadzieścia dziewięć. Weź go dobij. Nie, na co ty czekasz? Dobij go. Eee, uciekł. Dobra. Żeby było lepiej. Dodamy jeszcze Spinozaurusa. Aby było ciekawie. Tam się oni nadal pier... chcą napierniczać. No walczcie, no. Dobra. Zanim oni pójdą do walki, to chodźmy wyleczyć tego.
Confirming task.
Aby było ciekawie.
Heading to collect the asset.
Czekajcie, bo mamy tutaj zaraz...
Confirm.
Oni będą się nawalać? Nie chcą się nawalać. Dobra. Przewidziałem takie coś. Więc... Co? Cztery T-Rexy na wyspie to nie... Jedno...
Adding to the list.
Będą walczyć? Walczą.
Uuu, już w takiej końcówce, że zaraz zginie. Obstawiajcie, kto wygra? Kto wygra? Wygrany będzie leczony. Porówno H P mają. O nie, ten ma dziesięć. T-Rex... Nie, nie gadajcie. Przestali się bić. Nie no, bez jaj. Nie macie się nawalać, no. Dobra. Dobra, uśpili, uśpili. Bierzemy tego drugiego T-Rexa tu, bo nie chcą się bić. Jeszcze weźmy
Setting additional task.
jednego Carnotaura. Bo coś moje drapieżniki nie chcą się bić.
No diseased dinosaurs detected.
Więc trochę ich zachęćmy. Dobra. Drugi też niech wyjdzie. No się nawalajcie, no. Trochę im tutaj damy tych drapieżników. Niech się nawalają. U, biją się. A ten jest wnerwiony, za mało wody.
Ladies and gentlemen, we are pleased to welcome Indominus Rex to
Przegrał.
Przegrał. Indominus poległ. Dobra. Aby nie... Aby mieli komfort. Trzeba... Nie. Który coś tu miażdży? Oż ty w mordę. Dobra, mamy ucieczkę z biegów.
Request acknowledged. Adding task.
Uśpili?
Asset collection request received. Delivery complete.
Dobra, niech się napierniczają.
Asset has been transported.
Dobra, już pierniczyć tą awarię, bo my tego nie zrobimy, co chcemy. Trzeba tutaj im dać wodę.
Asset in transit.
Się biją, dobra, niech się biją. Dwa T-Rexy, T-Rex z T-Rexem się napierniczają. Ten jest chory. T-Rex ten poległ. Dobra. Jak ktoś go...
Transport. Kurka, zapomniałem o transporcie.
To dream, believe in strength. Now I'm the only one.
Gdzie mamy Spinozaurusa? Ma komfort. Dobra, zabieramy zwłoki.
Asset requiring collection. Heading to collect the asset.
Bo to ma być bitwa, której nikt nie zapomni.
Can I be your superhero?
No, żeż. Szybko idź, idź się twórz. Drugi, bo bitwa, no.
Asset being transported.
To się tam bije. Dobra, tam ci się biją.
Asset to be collected.
Być to wielka bitwa. Już ile T-Rexów z- zrobiliśmy. Dobra. Tutaj dajemy jednego. Teraz drugiego, bo mają się bić.
Heading to pick up the asset.
Mają mi się bić. Mnie to tyle obchodzi, co zeszłoroczny śnieg. Kto wygra, kto przegra, mają się bić.
Asset collection request received. Picking up asset.
Dobra. Biją się. Chyba nie. Karnotaur nic nie chce, dobra. Tych małych pipków nie dajmy. Nie dajemy, tylko... A uderzmy w te kolejne te dwa karnotaury. T-Rex się zmierza.
Asset transportation underway.
Leją się, tak. Leją się. Dlaczego wy się nie chcecie lać? Dobra, zaraz powiemy im, dlaczego mają się lać. To jest finał. Finał e, serii Isla Nublar, ale będą odcinki z innych, te, z misji pobocznych. Śpią. Tam ma być ich tak dużo, aż się wykrwawią, moim zdaniem.
Asset transportation in progress.
No, te dinozaury. Oczywiście, o, biją się.
Acknowledging asset collection.
Kto tam się bije? Spinosaurus. Szok. Przegrywa. Spinosaurus nawet nie miał podjazdu. Tylko go już na hita.
Asset has been collected. Currently collecting asset.
O, dos dostawa T-Rexów mamy.
Confirming asset delivery.
Robimy T-Rexy.
Tam jest rzeźnia. Się biją, się biją, się biją chyba. Czy ktoś to kiedyś widział? Czekajcie, my mamy tutaj obserwatorów. trzystu gości. W sumie dajmy im trochę tutaj tego jedzenia. Bo jedno im tutaj nie wystarczy.
Transportation underway.
Niech się biją. Się biją. Socjal! T-Rexy się zaczynają bić. Tu się biją. Myślałem, że może byśmy wzmocnili trochę.
Asset transported.
Indominus jest powalany. T-Rex też. Kto zginie? T-Rex czy Indominus? Obstawiajcie w komentarzach. No, przestali się bić. Bitwa. T-Rex kontra T-Rex. Kto wygra? Tego nikt nie wie. Kto wygra tą bitwę? Tam się inni biją. Chyba dałem tam Spinosaurusa. O nie, tam ci się komunikują. Tu jest bardziej ładniejsza zabawa. No dawajcie, powalcie się. Jeden, drugi, tyle samo H P mają. Hmm?